Forum Radia Rock Parada.
Dzień dobry, Ewa Kubasiewicz. Moim gościem jest doktor Jolanta Berezowska, psychiatra, certyfikowana psychoterapeutka Sekcji Naukowej Psychoterapii Polskiego Towarzystwa Psychologicznego.
Dzień dobry.
Pa-
Jestem też terapeutą i superwizorem w Polskim Towarzystwie Psychiatrycznym.
Pani doktor, będziemy rozmawiać dzisiaj o zaburzeniu odżywiania. Co to takiego zaburzenie odżywiania?
To jest szerokie spektrum, dlatego że są no, różne zaburzenia odżywiania, takie, które no, są ewidentną chorobą, jak anoreksja, czyli takie nadmierne odchudzanie prowadzące do wyniszczenia i też taką obrazem, że nadal jestem za gruba, mimo że, że bardzo mało ważę. Przez takie zaburzenie, którego nie widać, jakim jest bulimia, czyli objadanie i zwracanie tegoż jedzenia i czasami przez lata nikt nie wie, że to jest. Przez takie, które właściwie żaden terapeuta może nigdy nie widzieć, bo to jest takie nocne objadanie i nikt się nie zgłasza, bo też nie widać. Mamy też takie zaburzenie odżywiania, jakim jest bardzo niestety ostatnio popularna ortoreksja, co polega na tym, że nadmiernie się skupia osoba na, na tym, żeby jeść bardzo, bardzo, bardzo
Rygorystycznie.
rygorystycznie, sprawdzając, czy tam nie ma cukru, czy nie ma jakichś innych składników, laktozy, glutenu. No i to już właściwie jest też w jakimś sensie, jak to jest bardzo zaawansowane, to przestaje być zdrowe, a zaczyna być obsesyjne. Takie.
A pani doktor, kiedy postrzegamy to wszystko jako zaburzenie? Czy to wtedy, kiedy przynosi nam jakieś kłopoty zdrowotne?
Mówimy o zaburzeniu wtedy, kiedy to przynosi cierpienie, przede wszystkim dla pacjenta, ale również cierpienie dla otoczenia, no bo osoby, które się odchudzają na przykład permanentnie i są bardzo chude, mogą być no, dziećmi, które przysparzają no, nieszczęścia czy jakiegoś strasznego cierpienia rodzicom, którzy bezradnie patrzą na to, co dziecko robi. Więc wtedy, kiedy to przynosi cierpienie, ale również wtedy, kiedy no, to wszystko, co kręci się dookoła jedzenia, zaczyna zasłaniać normalne życie, kiedy składniki życia inne, jak, no nie wiem, to kontakty towarzyskie, rodzina, życie prywatne, życie zawodowe, są na drugim, trzecim planie, a na pierwszym planie jest właśnie Jedzenie, niejedzenie, szczególne jedzenie, objadanie i tak dalej. No i oczywiście mamy niecodzienność, tak?
Pani doktor, a czy, czy wiadomo już, jakie, jakie są przyczyny tego zaburzenia?
A no, przyczyny są bardzo skomplikowane i złożone, dlatego że mm, te wszystkie zaburzenia no, mają, no, można powiedzieć tak, że jedzenie ma bardzo wiele funkcji. No, taką podstawową jest to, że no, musimy jeść, bo, bo musimy żyć, bo przez to utrzymujemy siebie przy życiu. Ale jedzenie ma też bardzo wiele różnych innych znaczeń. To takie, że jemy z powodów emocjonalnych. Jak jest mi smutno, to jem. Jemy też z takich <laughs> powodów radosnych. No, w święta jemy, żeby zaznaczyć, że się cieszymy. Siedzimy przy wspólnym stole i cieszymy się różnymi kolorowymi potrawami. To też jest też jakaś dodatkowa funkcja jedzenia. Jemy też z powodów rytualnych, jakieś specjalne potrawy. No bardzo jest wiele. Jemy też z powodu kontroli. No, na przykład dzieci muszą być zawsze u teściowej na obiedzie w niedzielę o drugiej, a ona przy okazji patrzy, jak oni tam żyją, czy w ciąży nie są. Więc to jest też kontrola. Też można powiedzieć, że jedzenie jest pokazaniem się z najlepszej strony. No, świętowanie różnych, różnych uroczystości. Więc jedzenie ma, ale takim aspektem, który może być problemem, jest jedzenie z powodów emocjonalnych, kiedy zamiast się smucić jemy, zamiast się złościć jemy, zamiast się nudzić jemy i tak dalej, i tak dalej.
Pani doktor, to jak w takim razie tą kwalifikację tutaj przeprowadzić? Bo tak, mamy zmianę zachowań związanych z jedzeniem, na przykład patrzymy, że ktoś unika posiłków, traci masę ciała, jest niezadowolony ze swojego wyglądu, stan zdrowia się pogorszył, na przykład kondycja włosów, albo na przykład nagle uprawia intensywnie aktywność fizyczną, czyli jakieś ćwiczenia. No i jeżeli patrzymy na taką osobę, czy to już możemy powiedzieć, że ona ma jakieś zaburzenia w odżywianiu?
No, mówi Pani przede wszystkim o takim zaburzeniu, w którym jest odmowa jedzenia albo też zmniejszanie wagi przez ćwiczenia czy, czy jakąś szczególną dietę. No i powiedzmy, że jest to osoba, która ma nadwagę albo dużą wagę. No to wtedy będą to raczej działania prozdrowotne.
Czyli to możemy zakwalifikować do anoreksji, czyli do jadłowstrętu psychicznego.
Takim, tak, jeżeli mamy rozpoznać jadłowstręt, no to są pewne kryteria. Kryteria no, które no, może dokładnie nie będę ich wymieniać, bo to nie o to chodzi, ale ogólnie takie, że jest bardzo niska waga, poniżej takiego bardzo standardowego wskaźnika, który jest Mass Body Index M B I, który wynosi w zdrowym organizmie między powiedzmy osiemnaście i pół do dwudziestu pięciu tych jednostek. I wtedy
Ale, ale to są takie wyliczenia, a na przykład my widzimy osobę, która jest sama skóra i kości.
no tak, i wtedy, i wtedy tym, no bo to jest istotne kryterium, dlatego że yy, no, osoby bardzo, bardzo chude, no mogą być chude dlatego, że taką mają urodę. Też znam takie dziewczyny, nastolatki, które yy, normalnie żyją, może jedzą umiarkowanie, ale nie osiągają poziomu choroby. No, poziom choroby,
Tak, ale taka osoba, która cierpi na taką chorobę, to cały czas postrzega siebie jako osobę grubą.
no właśnie, i to jest ta różnica, że osoby, które są po prostu chude czy szczupłe z urody, nie myślą i nie rozważają, czy, czy są, czy nie są właśnie za grube, bo to jest coś, no ja bym powiedziała, że anoreksja jest chorobą też oczu, bo one widzą siebie jako grube, mimo że wszyscy inni widzą, że no jest zupełnie odwrotnie. Ale też kolejnym kryterium anoreksji jest też młodych dziewczyn po rozpoczęciu okresu dojrzewania utrata miesiączki. Również wtedy, kiedy ta menstruacja się wydarza po pobraniu hormonów, to, to się nie liczy, musi być naturalne. Więc to są takie kryteria. Bardzo niska waga, zaburzony obraz ciała oraz brak miesiączki. To jest pełny obraz anoreksji.
Pani doktor, tak, możemy tutaj przeciwstawić bulimię, tą żarłoczność psychiczną, ale to zaraz do tego przejdziemy. Tylko czy to nie jest tak, że te choroby, bo to jest choroba, właściwie to jest choroba rodziców, a nie choroba dziecka. U dziecka są to błędy rodziców, tak słyszałam.
No to byłoby bardzo o, takie tendencyjne i okrutne, dlatego że to jest cały zestaw różnych powodów. I właściwie psychoterapia polega na tym, żeby te różne powody odkryć, bo byłoby nadmierne uznanie, że to tylko rodzice. Dzieciaki są w szkołach, dzieciaki są poddane presji medialnej. Dzieci bardzo wrażliwe, mogą doznać urazu również chociażby w, w, w jakimś badaniu szkolnym, gdzie dziecko, które dojrzewa, jest takie trochę pulchne, a pani pielęgniarka powie, że jest grubasem. I dzieci się wstydzą w tym wieku. E, bardzo są podatne na ocenę, bardzo są podatne na wpływy społeczne. Więc jeżeli w klasie się kilka dziewczyn odchudza, to może się kolejna odchudzać. E, jeśli chodzi o rodziców, no to jest tak, że właściwie jest tak, że jak dziecko się zaczyna odchudzać i traci niewiele, to mama już to widzi. W tych rodzinach, w których dochodzi do poważnych zaburzeń wagi, to często można powiedzieć, że rodzice nie zauważają tego albo zauważają trochę później. E, oczywiście są też rodziny, w których jest bardzo dużo konfliktów, bardzo dużo złości. E, wtedy też to może być przyczyna rodzinna. Może być też tak, że w rodzinie, i to są bardzo duże badania Sterlinga na ten temat, e, były w przeszłości e, smutne zdarzenia, znaczy śmierci w rodzinie, wiele rozstań spowodowanych śmiercią. I w tej rodzinie rozstanie kojarzy się z bardzo trudnymi uczuciami, a okres dojrzewania no jest okresem rozstania, no bo my zostajemy jako rodzice, a dzieci odchodzą. I to się czasami na poziomie nieświadomym kojarzy i wtedy tak dzieci nie chcą odejść, no najlepiej nie odchodzić, jak jesteśmy nadal dzieckiem. A rodzice też nie za bardzo chcą to dziecko wypuścić. Więc ta sytuacja choroby może sprzyjać takiemu no, nierozstawaniu się związanemu z dojrzewaniem.
Pani doktor, ale bulimię, anoreksję leczy ps-, leczy,
A bulimia, bulimia to jest inaczej. <laughs>
le-, leczy psychiatra, czyli są to zaburzenia psychiczne. Czy można by powiedzieć, że dlaczego, bo dlaczego ja powiedziałam, że to są choroby wywoływane przez rodziców, bo rodzice stawiają przed dziećmi na przykład duże wymagania, albo się nie interesują dziećmi, albo nadmiernie się interesują, no i występuje ogromny stres. I z powodu tego stresu dzieci wpadają właśnie w te zaburzenia odżywiania.
No, gdyby, gdyby wszystkie dzieci, którym rodzice stawiają wysokie wymagania, wpadały w anoreksję, no to rzeczywiście by tak było, że to jest ta przyczyna. Ale niektórzy rodzice stawiają wymagania, a dzieci te wymagania spełniają albo nie spełniają i nic się nie dzieje. Więc to nie jest jedna przyczyna. Przyczyna, przyczyny są złożone i skomplikowane, również związane z temperamentem dziecka, z jego odpornością psychiczną, z całym szeregiem zdarzeń, które są związane z, z okresem dojrzewania. Także to nie można tak jednoznacznie. I najgorszą rzeczą, jaką jest, to jest obwinianie rodziców, bo rodzice i tak są przerażeni, i tak są w trudnej sytuacji, że z dzieckiem dzieje się coś, coś trudnego i złego.
No tak, żeby postawić prawidłową diagnozę, to trzeba udać się do lekarza.
A bulimia, tak, przepraszam. Tak.
Skąd rodzic ma wiedzieć, do jakiego lekarza ma pójść?
Rodzic może pójść do lekarza pediatry i zbadać dziecko, czy rzeczywiście ten waga i wzrost są prawidłowe dla wieku. Mogą potem pójść na konsultację do psychiatry i jeśli jest to psychiatra, psychoterapeuta, no to mogą tam być dalej leczone, ponieważ nie ma w zasadzie dobrego pomysłu na temat leczenia farmakologicznego. Raczej przede wszystkim jest to wskazanie do psychoterapii, a psychoterapię może prowadzić no, psycholog czy psychiatra, który jednocześnie jest psychoterapeutą.
Pani doktor, a dużo jest takich osób, bo tak naprawdę na zaburzenia odżywiania możemy zachorować w każdym wieku. Czy dużo jest takich osób, które mają zaburzenia odżywiania?
Ponieważ mówiłam, że niektóre zaburzenia odżywiania bardzo widać. Znaczy widać tę anoreksję, widać nadwagę czy otyłość, natomiast nie widać całego spektrum. No nie widać bulimii. Bulimię można dzielić na jawną i ukrytą. W tej jawnej, no to jakby wszyscy wiedzą, osoba no tak to um, robi spektakularnie, że wiadomo, wiadomo, wyje wszystko, e, widać. Natomiast są osoby, które po kilkanaście lat e, mają bulimię i wcale nie, e, nikt nie wie, to jest taka ukryta bulimia. Objadanie nocne też no, cała rodzina śpi, a ktoś sobie staje w nocy i, się, i sobie tam podjada. E, Więc nie musi być to zgłoszone i wie, jakby ludzie się często nie leczą z tego, tylko po prostu sobie z tym żyją.
Jak długo się da z tym żyć, bo trzeba też podkreślić, że zaburzenia odżywiania uznawane są za zaburzenia psychiczne o najwyższej śmiertelności.
To znaczy tak, anoreksja, można powiedzieć, że no w jednej czwartej jest rzeczywiście zagrożeniem dla zdrowia i życia, ale nie jest to tak, że każde dziecko czy każda osoba, która zachoruje, to jest zagrożona. Czasami to jest taki krótki, przejściowy stan. No nadwaga, czy nadwaga nie, ale duża otyłość oczywiście jest związana z wszystkimi chorobami cywilizacyjnymi i jest w tym znaczeniu groźna dla zdrowia i życia. No a bulimia, hmm, no można powiedzieć, że rzeczywiście bardzo rzadko bywa, że no, z powodu zaburzeń elektrolitowych jest jakaś, jakieś zagrożenie pracy serca albo że może dojść do, do no nie wiem, pęknięcia żołądka, a to jest niezwykle rzadkie. Raczej bulimia daje takie objawy jak popękane szkliwo, No chyba, że jest to oczywiście, bywa też tak, że niekoniecznie to jest, są to wymioty, również może być tak, że są zażywane środki przeczyszczające w jakichś bardzo, bardzo dużych ilościach. No to wszystko jest dosyć skomplikowane, ale no, można powiedzieć, że najlepszą formą leczenia jest takie wspólne leczenie, kiedy to nie jest psychiatra psychoterapeutą, no, że jest psychoterapeuta, jest psychiatra, jest dietetyk, którzy no, jakby w takim zespole wspierają i rodzinę, czy indywidualnie osobę, żeby no, z tego kłopotu wyszła, czy tej rodzina, żeby wyszła.
Pani doktor, tak, a czy taka diagnostyka zaburzenia odżywiania sprawia problem?
Mnie się nie wydaje, żeby to stanowiło jakiś wielki problem. Myślę, że największym problemem w przypadku dzieci z anoreksją jest to, że jest kłopot, gdzie je leczyć, dlatego że uważam, że dziewczynki czy dziewczyny z anoreksją nie powinny być w grupie, bo one się raczej mm, wzajemnie wspierają w chorobie niż z niej leczą. I dlatego wszystkie te oddziały, które no, są dostępne, czy państwowe, czy nie, no jakby mają kłopot, że, że dziewczyny mogą mało współpracować w tej grupie. Natomiast dziewczyny z bulimią czy dziewczyny z nadwagą świetnie współpracują. Ja prowadziłam grupy takie właśnie dziewczyn takich pulchnych i one bardzo dobrze współpracują, bardzo chętnie i rzeczywiście nabierają nowych umiejętności, no, takiego normalnego jedzenia i życia, które no, czasami zwiąże się z mniejszą wagą, a czasami nawet nie, no bo są oczywiście osoby, które bardzo dużo ważą z powodów innych niż objadanie, a też muszą sobie jakoś poradzić.
Pani doktor, bywa tak, że osoby z zaburzeniami odżywiania są hospitalizowane, nierzadko na oddziałach zamkniętych.
A tak, oczywiście, że tak. W sytuacji, kiedy, kiedy no, jest zagrożenie życia i to B M I właśnie jest nie, że osiemnaście czy, czy, czy siedemnaście, ale trzynaście, to jest trzydzieści kilo, to jest dramat. Dziewczyna ma metr siedemdziesiąt, a waży trzydzieści kilo, no trzydzieści pięć. To jest zagrożenie życia i musi być koniecznie hospitalizowana, dożywiana parenteralnie, no, żeby tą wagę zwiększyć i przywrócić jakikolwiek lepszy stan, ponieważ jest tak, że w jakimś momencie, i to słowo jadłowstręt trochę oddaje rzeczywistość, że jak się długo nie je, to dochodzi do e, takiego stanu, że się właściwie nie chce jeść. Ja ileś tam lat temu, trochę zafascynowana taką książką rosyjskich, powiedzmy już tą prawdę, lekarzy, stosowałam głodówkę zaciekawiona tym, jak to wygląda, bo leczyłam osoby z dużą nadwagą. No i po trzech tygodniach to mi się w ogóle nie chciało jeść.
Także rzeczywiście
Żołądek się kurczy, przyzwyczaja się nasz organizm do niejedzenia.
przyzwyczaja się.
<laughs> No tak.
Tak.
Pani doktor, żyjemy w czasach destrukcyjnych social mediów, gdzie nierealnie perfekcyjne zdjęcia na Instagramie są tak specjalnie retuszowane, piękne, szczęśliwe osoby, no i patrzymy na to i też tak chcemy wyglądać. No i później problem mamy.
To prawda, że media sprzedają taki nieprawdziwy obraz. To się zaczęło no już dość dawno. Właściwie to się zaczęło, jak się pojawiła taka modelka Twiggy, która była też anorektyczką. Pojawiły się lalki Barbie, które są jakimiś potworami, bo jak ja byłam dzieckiem, no to lalka to był taki, taki no, niemowlak grubawy w dzisiejszych ocenach, kategoriach, no po prostu zwyczajne dziecko, taka lalka odtwarzająca prawdziwą, prawdziwą, prawdziwą osobę. No,
No, a dzisiaj to wygląda inaczej. A proszę powiedzieć, czy z tego można się wyleczyć na całe życie?
są osoby, które się wyleczą i są osoby, które się nie mogą wyleczyć. Bardzo różny jest przebieg zaburzenia. No, są osoby, które się leczą częściowo, to znaczy wracają do jako takiej wagi, ale da, całe życie myślą o tym, że, że są za grube i to też jest jakaś forma wyleczenia. No i część osób leczy się skutecznie, to znaczy rzeczywiście wraca do, do dobrego widzenia siebie, no, w tych kategoriach.
Pani doktor, a
O, odzwyczaja się od chudości, która jest straszna.
<laughs> pani ma kontakt z tymi osobami, pani leczy osoby z zaburzeniami. I jak to wygląda, jeżeli byśmy w procentach miały powiedzieć, bo część zapewne w ogóle nie trafia do lekarza, do psychiatry, do psychologa tych osób, ale no te, które trafiają. Dużo jest takich osób, które mają zaburzenia odżywiania?
Trudno powiedzieć, zwłaszcza że są ukryte te bulimie czy objadania, to, to nie wiem. Ja po prostu nie wiem. Wiem, że anoreksji kiedyś było bardzo niewiele, no jeden procent, pół procenta. W tej chwili po tej pandemii jest jakiś straszny wysyp dzieciaków, które nie jedzą. Myślę, że to jest związane z izolacją społeczną i z tym, że no więcej były w mediach niż w konkretnym życiu i to jednym z, jednym z takich, um, powiedziałam, nie odpowiem pani na to pytanie zaraz za chwilę, ale jednym z powodów, dla których są zaburzenia odżywiania, jest również to, że one dają no, jakiś taki cel życiowy. I dzieci, które trochę się pogubiły w tej pandemii, to miały zamiast takiego celu, żeby się, nie wiem, spotkać i pogadać, pograć w piłę, to wymyślały sobie taki cel, że się odchudzą na przykład.
Jeśli chodzi o bulimię, to mówi się, że jest to nie wiadomo ile dokładnie, może piętnaście, może dziesięć, może pięć procent. Tego nie wiemy.
No, jeżeli piętnaście, no to już jest dużo.
To bardzo dużo, bardzo dużo. Zaburzenia odżywiania w ogóle są dosyć, dosyć częstym zaburzeniem u dziewczyn, ale chłopców również. I jeszcze jest ta ortoreksja straszliwa, która pochłania czas i umysł. I ja przecież słyszę, jak ludzie w-, w-, ciągle mają, a to z glutenem problem, a to z laktozą problem, a to Bóg wie z czym problem. To jest, nie wierzę w to, żeby tyle osób było uczulonych na gluten albo tyle osób nie tolerowało laktozy. To jest jakiś wymysł. Ale z tego powodu
To jest jakiś wymysł, a może to jest niska świadomość, że złe odżywianie, i teraz nie wiadomo, co to znaczy złe odżywianie, bo dla jednych takie to jest złe, a dla innych takie, no też nie wiadomo, prawda?
no, jest, <laughs> jest w Warszawie Instytut Żywienia, y, też jest ileś tam osób, które się tą dietetyką zajmują i popularyzują wiedzę medyczną, y, która jest no, jakoś badana i na pewno i ta piramida zdrowia no, mówi o tym, że podstawą piramidy zdrowia jest ruch. Następnie, że my możemy jeść dużo warzyw, że mamy jeść owoce, że mamy jeść e, w zasadzie wszystko, tylko zależy w jakich proporcjach. E, I te proporcje są tutaj istotne, żeby się nie objadać tłustym i słodkim, ale wydaje mi się, że jeżeli będziemy, znaczy, bo ortoreksja różni się tym, że nigdy nie można zjeść słodkiego, że nigdy nie można zjeść sernika na święta, że nigdy nie można, bo. I, a w zdrowym odżywianiu to można, tylko nie za często, nie bez przerwy, czasem, nic się nie stanie.
Z umiarem.
Z umiarem, po prostu z umiarem.
Wszystko, wszystko jemy, tylko zachowujemy umiar.
Dokładnie tak, dokładnie.
Pani doktor, no i to trzeba jeszcze może powiedzieć, że w zależności od potrzeb chorego taka potrzebna jest współpraca, leczenie lekarza, dietetyka, pielęgniarki, psychologa, fizjoterapeuty, prawda?
No, przy dużej nadwadze na pewno wszyscy, potrzeba bardzo dużego, dużego zespołu, który może pomóc. Oczywiście też są chirurdzy, bo są też operacje bariatryczne, ale to już jest wtedy, no, kiedy to jest tyle.
Czyli, czyli zmniejszanie żołądka.
Tak, dokładnie tak.
Wycięcie jakiejś tam części żołądka.
No, wycięcie albo też zmniejszenie jego pojemności przez takie baloniki. To jest istotne u osób, na którym zagraża nadmierna waga, no jest zagrożeniem dla życia.
Na pewno.
Pani doktor, przed nami święta, to się nie obżerajmy, <laughs> mówiąc kolokwialnie.
<laughs> Nie obżerajmy się.
<laughs> Czy, czy się ob- obżerajmy?
Ja jestem też nauczycielem. <laughs> Wie pani co, no tak, ja jestem nauczycielem, e, e, oprócz wszystkich rzeczy, które robię, to kiedyś e, na, na, ja dużo medytowałam, nauczyłam się też takiej medytacji mm, prostej, mm, bardzo teraz popularyzowanej.
<laughs>
I jeżeli jemy w taki medytacyjny sposób, to znaczy, że jem powoli, uważnie, pytam się swojego żołądka, czy on się już najadł, czy mam jeszcze zjeść kawałeczek, czy już dziękuję bardzo. To naprawdę można te święta spędzić cudownie, nie obżerając się, tylko smakując te wszystkie cudowne świąteczne potrawy.
Delektujmy się zatem.
Delektujmy się. No właśnie, to jest bardzo piękne słowo.
Bardzo dziękuję.
Delektujmy się. <laughs> No.
Gościem Radia Parada była doktor Jolanta Berezowska, psychiatra, certyfikowana psychoterapeutka Sekcji Naukowej Psychoterapii Polskiego Towarzystwa Psychologicznego i Psychiatrycznego. Dziękuję, Ewa Kubasiewicz.
Dziękuję bardzo.
Forum Radia Rock Parada.